Hej siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i dzisiaj w sklepie dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, także co? Zobaczmy, co dzisiaj mamy i uwaga, dzisiaj mamy e, zestaw marshmello, tak, marshmello powrócił, czyli marshmello za tysiąc pięćset fałdolców, proszę bardzo, e, mello-mlotki za osiemset, marshmello taniec za pięćset, mello-lotnia za pięćset i cały zestaw za tysiąc trzysta, jeśli macie lotnie i e, jeśli macie lotnie i co prawda tutaj emotkę, proszę bardzo. E, mamy dalej kuno za tysiąc pięćset, Kenji za tysiąc pięćset, Soku za tysiąc pięćset, Szpony za osiemset, Nabijacz za pięćset i cały zestaw za dwa tysiące osiemset. Dalej zestaw podręcznika za tysiąc dwieście, czyli kilowy skin, drużyna kosmosu za dwieście, przytulna paszcza za tysiąc dwieście, komfortowe kły za tysiąc dwieście, rekinia płetwa za tysiąc pięćset, rekinie klopsu daje za pięćset, rekinek za trzysta, e, ok, dalej mamy kotostrofa za tysiąc dwieście, agent muciek za tysiąc dwieście, oczkuś za osiemset, szczyt innowacji za osiemset, uśmiej się za pięćset, e, i gorący towar za dwieście. I dalej mamy Boba Fetta, e, tutaj Nalia i lodowy, lodowy praprzodek, e, Spider-Man, drużyna Stars i wszystkie zimowe rzeczy tak jak były, tak są. Także co, jeśli sklep wam się podoba, to pamiętajcie zostawić, e, subika, dzwoneczkę, łapkę w górę, używać kodu GGILEON w sklepie. A, no i jeszcze pozdrawiam, e, Patryka, Kluchę, Artka i Danonka. Także pozdro dla was. No i co, ja się z wami żegnam, siemaneczko.